Czy zastanawialiście się kiedyś, co stało się z ogromnym arsenałem niemieckiej broni po tym, jak rozwiał się dym II wojny światowej? Ekipa artyleryjska inspekcjonująca zdobyty karabin 88 napełnia i testuje mechanizm odrzutu przed oddaniem strzału. Podróż tych narzędzi wojny, od zdobycia do ostatecznego miejsca przeznaczenia, tworzy fascynującą opowieść o historii, polityce i intrygach. Zdobycie przez aliantów, odkryte skarby. Gdy II wojna światowa dobiegała końca, zwycięskie mocarstwa alianckie stały pośród ruin zniszczonej Europy, stojąc przed monumentalnym zadaniem rozbrojenia i demilitaryzacji. Niemcy, niegdyś potężna potęga militarna, leżały pokonane, ich miasta leżały w gruzach, rząd został rozwiązany, a machina wojenna pozornie rozbita. Jednak koniec konfliktu oznaczał początek złożonej sagi otaczającej losy ogromnego arsenału niemieckiej armii. Bezpośrednio po wojnie siły alianckie rozpoczęły szeroko zakrojoną operację przejęcia, skatalogowania i kontroli nad resztkami arsenału armii niemieckiej. Operacja ta nie polegała jedynie na zebraniu rozproszonej broni. Było to przedsięwzięcie wymagające skrupulatnej dokumentacji i strategicznego podejścia, mającego na celu zapobieżenie ponownemu użyciu tej broni w konflikcie. Przejmowanie niemieckiej broni rozpoczęło się wraz z kapitulacją wojsk niemieckich na różnych frontach. Żołnierze alianccy, przemieszczając się przez miasta, lasy i pola, napotykali ukryte lub porzucone w pośpiechu składy broni. Były to m.in. karabiny, karabiny maszynowe, działa artyleryjskie, czołgi, a nawet broń eksperymentalna, która nie została użyta na polu bitwy. Każdy egzemplarz stanowił przejaw niemieckiej kunsztu inżynieryjnego, potencjalne narzędzie w przyszłych konfliktach, gdyby wpadło w niepowołane ręce. Siły alianckie, zwłaszcza amerykańskie i brytyjskie, podjęły ogromny wysiłek w celu skatalogowania przejętej broni. Proces ten nie był jedynie ćwiczeniem inwentaryzacyjnym, ale szczegółowym badaniem mającym na celu zrozumienie postępu technologicznego osiągniętego przez Niemcy. Inżynierowie i eksperci wojskowi badali broń, zwracając uwagę na jej konstrukcję, skuteczność i potencjał integracji z arsenałami aliantów lub do celów badawczych. Katalogowanie służyło również celom prawnym i administracyjnym, ponieważ broń stanowiła dowód działań wojennych reżimu nazistowskiego i była wykorzystywana w procesach o zbrodnie wojenne oraz do dokumentacji historycznej. Każdy przedmiot był starannie rejestrowany i podejmowano decyzje dotyczące jego przeznaczenia. W ramach powojennych porozumień mocarstwa alianckie podzieliły między siebie zdobytą niemiecką broń. Na ten podział wpłynęło kilka czynników, w tym wkład każdego z państw sprzymierzonych w wysiłek wojenny, strategiczne znaczenie broni oraz kształtujący się krajobraz geopolityczny zimnej wojny.
Na przykład Związek Radziecki przejął znaczną część tej broni, przeznaczając ją na potrzeby swoich sił zbrojnych lub wysyłając w celu wsparcia reżimów i ruchów alianckich w krajach rozwijających się. Ogromna ilość broni stanowiła poważne wyzwanie. Przechowywanie stało się problemem, ponieważ ogromne ilości sprzętu wojskowego wymagały bezpiecznych i kontrolowanych warunków, aby zapobiec kradzieży lub niewłaściwemu użyciu. Ponadto siły alianckie musiały stawiać czoła niemieckim żołnierzom i cywilom próbującym ukryć broń, zarówno dla ochrony osobistej w chaotycznym powojennym otoczeniu, jak i w celu potencjalnego wykorzystania w ruchach oporu. Przejęcie i skatalogowanie niemieckiej broni miało głęboki wpływ na powojenną Europę. Dla pokonanego narodu niemieckiego symbolizowało utratę suwerenności i początek długiej drogi do odbudowy pod nadzorem aliantów. Dla aliantów stanowiło skarbnicę wywiadu wojskowego i sposób na zapewnienie przyszłego bezpieczeństwa Europy. Operacja ta ustanowiła również precedens dla sposobu, w jaki społeczność międzynarodowa radzi sobie z rozbrojeniem pokonanego mocarstwa. Co więcej, los tej broni stał się przedmiotem intryg i spekulacji. Historie o ukrytym nazistowskim złocie towarzyszyły opowieściom o tajnych składach broni, podsycając mity i legendy, które przetrwały do dziś. Jednak poza mitami, praktyczne implikacje związane z obsługą tak dużych zapasów uzbrojenia uwydatniły wyzwania związane z przejściem od wojny do pokoju.
Podział łupów.
Metody dystrybucji aliantów. Po zakończeniu wojny i przejęciu niemieckiego arsenału wojskowego, alianci stanęli przed kolosalnym zadaniem rozstrzygnięcia losu zdobytej broni. Proces ten nie polegał jedynie na podziale łupów. Było to starannie zaplanowane przedsięwzięcie, które odzwierciedlało strategiczne priorytety aliantów, potrzebę bezpieczeństwa na ogarniętym wojną kontynencie i wyłaniające się zarysy nowego krajobrazu geopolitycznego. Podział niemieckiej broni między aliantów był regulowany szeregiem porozumień zawartych pod koniec wojny i bezpośrednio po niej. Porozumienia te miały na celu zapewnienie, że dystrybucja będzie sprawiedliwa, zrównoważona i dostosowana do wkładu każdego kraju w wysiłek wojenny. Jednakże sprawiedliwy i zrównoważony podział był subiektywny. Terminy te w kontekście zróżnicowanych interesów strategicznych aliantów i zbliżających się napięć związanych z zimną wojną. Kilka kryteriów kierowało podziałem niemieckiej broni między mocarstwa alianckie. Kraje, które poniosły większy ciężar w walce z nazistowskimi Niemcami, argumentowały za większym udziałem w łupach, w tym Związek Radziecki, który poniósł główny ciężar niemieckiego ataku na froncie wschodnim. Każdy sojusznik oceniał, co jest potrzebne do wzmocnienia swoich zdolności militarnych i odstraszania przyszłych zagrożeń.
Oznaczało to, że mocarstwa dysponujące wiedzą techniczną, umożliwiającą ich użycie lub inżynierię wsteczną, często przejmowały bardziej zaawansowane lub wyspecjalizowane systemy uzbrojenia. Niemcy były podzielone na strefy okupacyjne, a broń znajdująca się w każdej strefie była głównie kontrolowana przez mocarstwo okupacyjne. Ten podział wpłynął na dystrybucję, ale doprowadził również do negocjacji między aliantami w sprawie konkretnych rodzajów uzbrojenia. Kształtująca się dynamika zimnej wojny wpłynęła na dystrybucję, a Stany Zjednoczone i Związek Radziecki dążyły do zabezpieczenia zaawansowanych technologii dla swoich arsenałów i jako dźwigni w rodzącym się konflikcie ideologicznym. Podział niemieckiej broni miał daleko idące implikacje geopolityczne. Dla Związku Radzieckiego przejęcie niemieckiej technologii i wiedzy fachowej było dobrodziejstwem dla jego kompleksu militarno-przemysłowego, umożliwiając mu pokonanie przeszkód technologicznych. Stany Zjednoczone i Wielka Brytania, nieufne wobec sowieckich zamiarów, równie chętnie pozyskiwały zaawansowaną broń do badań i włączenia do swoich strategii wojskowych. Ten wyścig o niemiecką technologię wojskową można postrzegać jako pierwszą salwę zimnej wojny, w której każda ze stron dążyła do zdobycia przewagi. Podział ten odzwierciedlał również zmieniającą się dynamikę sił w czasie zimnej wojny, w której każda ze stron dążyła do zdobycia przewagi. Podział ten odzwierciedlał również zmieniającą się dynamikę sił na arenie międzynarodowej, w której Stany Zjednoczone i Związek Radziecki wyłaniały się jako supermocarstwa, a mocarstwa europejskie, choć zwycięskie, były osłabione przez wojnę. Nie cała broń została po prostu podzielona między zwycięzców. Część, ze względu na swoje historyczne znaczenie lub unikalną technologię, została przeznaczona do badań lub zachowana w muzeach. Inne zostały zniszczone w ramach inicjatyw rozbrojeniowych lub aby zapobiec ich dostaniu się w niepowołane ręce. Ponadto część broni została dostarczona krajom niezaangażowanym bezpośrednio w konflikt, ale sprzymierzonym z aliantami w ramach programów pomocy wojskowej mających na celu wzmocnienie Zachodu w obliczu postrzeganego zagrożenia ze strony Związku Radzieckiego. Dystrybucja niemieckiej broni miała długofalowy wpływ na globalną równowagę militarną i rozwój powojennej technologii wojskowej. Wiele broni i technologii przejętych przez aliantów wpłynęło na projektowanie i rozwój nowych systemów uzbrojenia w kolejnych dekadach. Na przykład niemiecka technologia rakietowa stała się podstawą zarówno radzieckiego, jak i amerykańskiego programu kosmicznego. Co więcej, podział tych łupów podkreślił znaczenie przewagi technologicznej w stosunkach międzynarodowych. Lekcja, która ukształtowała politykę wojskową i zagraniczną w czasie zimnej wojny i później. Na froncie wschodnim podejście sowieckie.
Po II wojnie światowej Związek Radziecki wyłonił się nie tylko jako zwycięzca, ale także jako rozwijające się supermocarstwo, pragnące umocnić swoją pozycję na arenie międzynarodowej. Ogromne zapasy niemieckiej broni i technologii zdobyte przez Armię Czerwoną stanowiły dla ZSRR wyjątkową okazję do wzmocnienia swojej potęgi militarnej i technologicznej, kładąc podwaliny pod jego postawę w okresie zimnej wojny. Radzieckie podejście do przejętego niemieckiego arsenału było pragmatyczne i strategiczne. W przeciwieństwie do zachodnich sojuszników, którzy często byli bardziej zainteresowani technologicznymi wnioskami, jakie mogła dostarczyć ta broń, Sowieci skupili się na natychmiastowym ponownym wykorzystaniu. Niemieckie czołgi, broń palna i artyleria zyskały nowe życie w szeregach Armii Czerwonej, podczas gdy niemieccy naukowcy zostali zmuszeni do wniesienia swojej wiedzy specjalistycznej do sowieckich projektów.
Jednym z pierwszych kroków podjętych przez radzieckie wojsko
było włączenie niemieckiej broni do istniejącego arsenału. Ta integracja służyła dwóm celom. Pozwoliła Armii Czerwonej szybko uzupełnić zapasy uzbrojenia uszczuplone po zniszczeniach wojennych i stanowiła rozwiązanie tymczasowe, podczas gdy radziecki przemysł przestawiał się na produkcję w czasie pokoju. Niemieckie czołgi pancerne, działa przeciwlotnicze i niesławny karabin szturmowy STG kalibru 44 należały do sprzętu, który był wykorzystywany we wczesnych etapach zimnej wojny, bezpośrednio w siłach radzieckich lub dostarczany sojusznikom w bloku wschodnim. Prawdziwym atutem Związku Radzieckiego była jednak zaawansowana technologia i badania pozostawione przez Niemców. Rakieta V2, pierwszy na świecie kierowany pocisk balistyczny dalekiego zasięgu, stała się obiektem szczególnego zainteresowania.
Zdobyte rakiety V2 i ich konstruktorzy, w tym kluczowe postacie, które później odegrały kluczową rolę w amerykańskim programie kosmicznym, zostali przetransportowani do ZSRR. Ten transfer wiedzy i materiałów znacznie przyspieszył radzieckie programy rakietowe i eksploracji kosmosu, które ostatecznie, odnosząc się do takich kamieni milowych jak wystrzelenie Sputnika, pierwszego sztucznego satelity Ziemi. Niemieckie wpływy nie ograniczały się do techniki rakietowej. Radziecki przemysł lotniczy odniósł ogromne korzyści z niemieckich badań nad silnikami odrzutowymi i aerodynamiką. Zdobyte niemieckie samoloty, w tym pierwszy na świecie operacyjny myśliwiec odrzutowy Messerschmitt ME-262, zostały poddane inżynierii wstecznej, przyczyniając się do rozwoju radzieckich myśliwców odrzutowych, takich jak MiG-15.
Myśliwce te później udowodniły swoją wartość w konfliktach takich jak wojna koreańska, gdzie zmierzyły się z amerykańskimi samolotami wywodzącymi się z tej samej niemieckiej linii technologicznej.
Poza bronią konwencjonalną, Sowieci byli w pełni świadomi potencjału technologii jądrowej. Niemieckie postępy w fizyce i inżynierii były szczegółowo badane pod kątem wszelkich spostrzeżeń, które mogłyby przyspieszyć radziecki projekt bomby atomowej. Podczas gdy większość kluczowych badań jądrowych pochodziła z działań szpiegowskich w Stanach Zjednoczonych, niemieckie dokumenty naukowe i specjaliści przejęci przez Sowietów dodali cenne elementy do układanki.
Magazyny zachodnich aliantów, Stany Zjednoczone i Wielka Brytania, przyjęły zróżnicowane podejście do przejętego niemieckiego arsenału. W przeciwieństwie do strategii Związku Radzieckiego, polegającej na natychmiastowym ponownym wykorzystaniu, Zachód skłaniał się ku podwójnej strategii magazynowania i badań, postrzegając tę broń zarówno jako potencjalny atut, jak i przedmiot rozwoju technologicznego. Gdy kurz na europejskim teatrze działań wojennych opadł, ogromne ilości niemieckiej broni zostały przetransportowane do magazynów w całych Stanach Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii. Obiekty te, od odległych składowisk po bazy wojskowe o zaostrzonym rygorze, stały się miejscami spoczynku szerokiej gamy uzbrojenia, od karabinów piechoty po zaawansowane rakiety V2. Początkowy cel był prosty – zabezpieczyć tę broń, aby nie dostała się w niepowołane ręce i nie zdestabilizowała i tak już kruchej równowagi powojennej.
Jednak samo magazynowanie nie było celem samym w sobie dla zachodnich aliantów.
Cuda techniki ukryte w niemieckim arsenale stanowiły skok naprzód w zakresie zdolności militarnych. Stany Zjednoczone w szczególności doceniły wartość niemieckich innowacji w dziedzinie techniki rakietowej, napędu odrzutowego i fizyki jądrowej. W związku z tym znaczną część przejętej broni i sprzętu przeznaczono do kompleksowych badań i analiz. Kluczowym elementem tej strategii była operacja Paperclip, tajny program, w ramach którego ponad 1600 niemieckich naukowców, inżynierów i techników zostało zrekrutowanych do pracy w Stanach Zjednoczonych, skutecznie przekazując swoją wiedzę i doświadczenie. Program ten nie tylko ułatwił bezpośrednie badanie niemieckich osiągnięć technologicznych, ale także zintegrował niemieckie know-how z amerykańskim ekosystemem badawczo-rozwojowym, znacząco wpływając na amerykański potencjał wojskowy i eksplorację kosmosu.
Brytyjczycy również poczynili znaczące postępy, badając niemieckie silniki odrzutowe i konstrukcje samolotów.
Zdobyte myśliwce odrzutowe Messerschmitt ME-262 i ich silniki zostały skrupulatnie przeanalizowane przez brytyjskich inżynierów, co wpłynęło na rozwój brytyjskich samolotów odrzutowych. Działania te odegrały kluczową rolę w utrzymaniu przez Wielką Brytanię pozycji wiodącej potęgi w dziedzinie technologii lotniczej w latach bezpośrednio powojennych.
Być może najbardziej emblematycznym przykładem wykorzystania niemieckiej broni przez zachodnich aliantów do celów badawczych były amerykańskie i brytyjskie badania nad rakietą V2. W Stanach Zjednoczonych przechwycone rakiety V2 służyły zarówno jako narzędzia badawcze, jak i podstawa rozwijających się amerykańskich programów rakiet balistycznych i eksploracji kosmosu.
Rakiety te były nie tylko analizowane pod kątem wiedzy technologicznej, ale także wystrzeliwane z amerykańskich baz, takich jak poligon rakietowy White Sands, w celu zebrania danych na temat fizyki wysokości i warunków atmosferycznych.
Poza badaniami technologicznymi, część niemieckiej broni została ponownie wykorzystana do celów szkoleniowych. To pragmatyczne wykorzystanie pozwoliło siłom alianckim zapoznać się z uzbrojeniem wroga, usprawniając szkolenie taktyczne i rozwój doktryn. Dzięki bezpośredniemu zrozumieniu mocnych i słabych stron niemieckiego uzbrojenia, zachodnie armie mogły lepiej przygotować swoje siły do przyszłych konfliktów, w których mogłyby napotkać podobne lub pokrewne technologie.
Od wrogów do sojuszników.
Odbudowa obronności Niemiec. Transformacja Niemiec zachodnich z pokonanego narodu w bastion obrony Zachodu podczas zimnej wojny to opowieść o prawdziwej polityce, pojednaniu i zbrojeniach. Rozdział ten zgłębia zawiły proces i złożoną politykę stojącą za zbrojeniem Niemiec zachodnich, w tym szczególną rolę, jaką w tej transformacji odegrała dawna broń Wehrmachtu. Bezpośrednio po II wojnie światowej myśl o zbrojeniu Niemiec była anatemą dla większości świata, biorąc pod uwagę wciąż świeże wspomnienia wojny. Niemcy były anatemą dla większości świata, biorąc pod uwagę wciąż świeże wspomnienia wojny. Jednak eskalacja napięć zimnej wojny szybko zmieniła krajobraz geopolityczny. Upadek żelaznej kurtyny w Europie wymusił silny antykomunistyczny bastion, a strategiczne położenie Niemiec zachodnich uczyniło je kluczowym elementem zachodniej strategii obronnej przeciwko Związkowi Radzieckiemu. Droga do zbrojenia była najeżona przeszkodami politycznymi.
Mocarstwa alianckie, a zwłaszcza Francja, żywiły głębokie zastrzeżenia do przezbrojonych Niemiec. Wspomnienia dwóch wojen światowych zapoczątkowanych agresją niemiecką dominowały w dyskusjach. Jednak Stany Zjednoczone, których perspektywa strategiczna była kształtowana przez narastające zagrożenie ze strony Związku Radzieckiego, naciskały na pragmatyczne podejście do integracji Niemiec zachodnich z Paktem Obrony Zachodniej, co ostatecznie doprowadziło do utworzenia Bundeswehry, Federalnych Sił Zbrojnych Niemiec w 1955 roku. Praktyczne aspekty szybkiego utworzenia wiarygodnych sił obronnych doprowadziły do wstępnego wykorzystania dostępnych zasobów, w tym byłej broni Wehrmachtu.
Decyzja ta nie obyła się bez kontrowersji, biorąc pod uwagę symboliczny i historyczny bagaż, jaki niosła ta broń. Jednak natychmiastowe potrzeba sprawnego wojska, które wzmocniłoby NATO, przeważyła nad tymi obawami. Nadwyżki uzbrojenia z czasów II wojny światowej, od broni strzeleckiej po artylerię, zostały odnowione i przekazane nowo utworzonej Bundeswehrze. Integracja tej broni z Bundeswehrą wiązała się nie tylko z wyzwaniami logistycznymi, ale także z opracowaniem nowych programów szkoleniowych i doktryn wojskowych, które odzwierciedlały zarówno wnioski wyciągnięte z II wojny światowej, jak i nowe realia konfliktu zimnowojennego. Wielu byłych oficerów i żołnierzy Wehrmachtu, którzy zostali zbadani pod kątem przynależności nazistowskiej i uznani za niewinnych, odegrało kluczową rolę w tym procesie, wnosząc cenne doświadczenie do formowania Bundeswehry. Poleganie na broni Wehrmachtu było jednak środkiem tymczasowym. Szybka modernizacja technologii wojskowej i integracja Niemiec zachodnich z NATO wymusiły przyjęcie ujednoliconego sprzętu w całym sojuszu. Doprowadziło to do stopniowej wymiany broni z okresu II wojny światowej na nowocześniejsze uzbrojenie, w tym broń palną i czołgi produkcji amerykańskiej, co umożliwiło większą interoperacyjność w ramach sił NATO.
Poza Europą niemiecka broń na świecie.
Historia niemieckiej broni po II wojnie światowej nie ogranicza się do teatru działań wojennych w Europie. Jej zasięg sięgał całego globu, wpływając na konflikty i uzbrajając narody daleko poza granicami kontynentu. Niniejszy rozdział analizuje historię tej broni, która znalazła nowe życie w odległych krajach, kształtując powojenną geopolitykę i dynamikę konfliktów w nieprzewidziany sposób. Po II wojnie światowej alianci znaleźli się w posiadaniu ogromnych zapasów niemieckiej broni. Wymagania zimnej wojny i proces dekolonizacji stworzyły kontekst, w którym broń ta była rozpowszechniana na całym świecie. Wraz z wyzwoleniem się nowych państw spod jarzma rządów kolonialnych, globalny rynek zbrojeniowy został zalany nadwyżkami broni, w tym bronią produkowaną przez Niemcy, która często była sprzedawana lub dostarczana jako pomoc wojskowa w celu poparcia zachodnich lub radzieckich interesów geopolitycznych.
Bliski Wschód stał się jednym z głównych kierunków dostaw niemieckiej broni 102. Kraje takie jak Izrael, Egipt i Syria używały tej broni w serii konfliktów, które zdefiniowały region w powojennych dekadach. W wojnie arabsko-izraelskiej w 1948 roku po obu stronach doszło do znaczącego użycia niemieckiej broni ręcznej i pojazdów opancerzonych. Powstające izraelskie siły obronne wykorzystywały czechosłowackie karabiny Mauser i karabiny maszynowe MGE-34, pierwotnie niemieckiej konstrukcji. Podobnie różne państwa arabskie otrzymywały dostawy niemieckiej broni kanałami radzieckimi i wschodnioeuropejskimi.
W Afryce fala ruchów niepodległościowych i późniejsze konflikty często zawierały broń niemiecką. W krajach takich jak Etiopia, Angola i Mozambik w bitwach z mocarstwami kolonialnymi i w sporach wewnętrznych używano karabinów, karabinów maszynowych, a nawet artylerii Wehrmachtu.
Broń ta, będąca symbolem europejskiego konfliktu, odegrała zatem rolę w afrykańskich zmaganiach o samostanowienie oraz w walkach zastępczych toczonych na całym kontynencie w okresie zimnej wojny. Niemiecka broń trafiła również do Azji, gdzie była używana w niektórych z najważniejszych konfliktów zimnej wojny. Podczas wojny koreańskiej siły północno-koreańskie i chińskie użyły zdobycznej broni niemieckiej przeciwko siłom ONZ, a siły chińskie używały zdobytej niemieckiej broni przeciwko siłom ONZ. W Wietnamie zarówno Viet Minh w pierwszej wojnie indochińskiej, jak i Viet Cong w czasie wojny wietnamskiej wykorzystywały niemiecką broń strzelecką dostarczaną kanałami radzieckimi i chińskimi w swoich kampaniach partyzanckich przeciwko siłom francuskim, a później amerykańskim. W Ameryce Łacińskiej niemiecka broń trafiała w ręce zarówno sił rządowych, jak i ugrupowań rewolucyjnych.
W krajach takich jak Kuba, Nikaragua i Salwador niemiecka broń z czasów Hutu była używana w walkach rewolucyjnych i wojnach domowych. Broń ta, często docierająca pośrednimi drogami, stała się narzędziem w szerszych walkach ideologicznych między lewicowymi rebeliantami a prawicowymi dyktaturami, z których wiele było wspieranych przez Stany Zjednoczone lub Związek Radziecki. Globalne rozproszenie niemieckiej broni palnej wywarło trwały wpływ na konflikty powojenne, przyczyniając się do militaryzacji walk politycznych i kształtując charakter działań wojennych w różnych regionach. Ich trwałość i ogromna dostępność sprawiły, że były one stale obecne w konfliktach długo po ich pierwotnym wytworzeniu. Co więcej, droga tej broni podkreśla wzajemne powiązania powojennej polityki globalnej i konfliktów. Symbolizują one cienie II wojny światowej, ponieważ elementy tego konfliktu znalazły nowy wyraz w bitwach i walkach o władzę drugiej połowy XX wieku.
Kolekcjonerzy i muzea. Ochrona historii. Droga niemieckiej broni z czasów II wojny światowej obejmuje nie tylko pola bitew i krajobrazy geopolityczne, ale także wkracza w sferę pamięci, edukacji i etyki, ponieważ artefakty te znajdują nowe domy w muzeach i kolekcjach prywatnych. To przejście od narzędzi wojny do artefaktów historycznych rodzi fascynujące narracje o konserwacji, pamięci i moralnej złożoności otaczającej pamiątki wojenne. Po II wojnie światowej, gdy narody zmagały się z zadaniem odbudowy i rozwoju, los milionów niemieckich egzemplarzy broni stał się przedmiotem rozważań.
Wiele z nich trafiło do muzeów na całym świecie, stanowiąc namacalne ogniwa łączące je z burzliwą historią XX wieku. Te muzea, od dużych instytucji krajowych po małe wystawy lokalne, wzięły na siebie odpowiedzialność za opiekę nad dziedzictwem tej broni, umieszczając je w szerszym kontekście wojny. Poza zbiorami instytucjonalnymi, prywatni kolekcjonerzy również odegrali znaczącą rolę w ochronie niemieckiej broni W. Dla wielu kolekcjonerstwo pamiątek wojennych to pasja napędzana głębokim zainteresowaniem historią i chęcią zachowania artefaktów, które w przeciwnym razie mogłyby zostać utracone lub zniszczone. Ci kolekcjonerzy często dokładają wszelkich starań, aby uwierzytelnić, odrestaurować i zachować te eksponaty, czasami odkrywając przy okazji zapomniane historie lub technologiczne spostrzeżenia. Jednak gromadzenie i eksponowanie niemieckiej broni WAU nie jest wolne od kontrowersji. Pojawiają się pytania etyczne dotyczące gloryfikacji narzędzi wojny i reżimów, które ich używały. Krytycy argumentują, że kolekcjonowanie artefaktów wojskowych, zwłaszcza tych związanych z reżimem nazistowskim, może nieumyślnie wybielać lub romantyzować brutalny i tragiczny okres w historii. Muzea i kolekcjonerzy stoją zatem przed wyzwaniem znalezienia równowagi między historycznym znaczeniem tych przedmiotów, a potrzebą wrażliwego i dokładnego przedstawienia ich pochodzenia oraz okrucieństw związanych z ich użyciem. Zwolennicy gromadzenia i eksponowania pamiątek wojennych twierdzą, że artefakty te pełnią istotną funkcję edukacyjną. Argumentują, że poprzez konserwację i eksponowanie niemieckiej broni WAU muzea i kolekcjonerzy mogą ułatwić głębsze zrozumienie wojny, jej przyczyn i konsekwencji. Dzięki starannej opiece i narracji artefakty te mogą skłonić opinię publiczną do głębokiej refleksji nad naturą konfliktów, ludzkim kosztem wojny oraz znaczeniem pamięci o przeszłości dla zapobiegania przyszłym okrucieństwom. Zachowanie niemieckiej broni palnej na wystawę muzealną lub do prywatnej kolekcji wymaga skrupulatnej troski i fachowej wiedzy.
Konserwatorzy zabytków muszą mierzyć się z problemami, takimi jak rdza i delikatne obchodzenie się z potencjalnie niebezpiecznymi przedmiotami.
Proces konserwacji nie tylko gwarantuje, że artefakty te pozostaną nienaruszone dla przyszłych pokoleń, ale także wymaga badań i dokumentacji, które mogą pogłębić naszą wiedzę na temat technologii i logistyki wojennej.